Drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały w sprawie przyjęcia planu nadzoru nad żłobkiem, klubem dziecięcym oraz dziennym opiekunem. Zgodnie z regulacjami zawartymi w rozdziale siódmym ustawy z dnia czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku o opiece nad dziećmi w wieku do lat trzech, burmistrz właściwy ze względu na miejsce prowadzenia żłobka lub klubu dziecięcego albo miejsce sprawowania opieki przez dziennego opiekuna sprawuje nadzór nad żłobkiem, klubem dziecięcym oraz dziennym opiekunem w zakresie warunków i jakości świadczonej opieki. Nadzór sprawowany jest na podstawie planu nadzoru przyjętego przez Radę Gminy w drodze uchwały. Ustawa nie określa elementów, jakie powinien zawierać w swej treści plan nadzoru. W przedmiotowej uchwale konieczne wydaje się zawarcie w szczególności wskazań dotyczących częstotliwości podejmowania działań nadzorczych oraz określenie ich zakresu i tematyki. Celem sprawowanego nadzoru jest weryfikacja działania żłobków, klubów dziecięcych, dziennych opiekunów zgodnie z wzorcami i standardami wynikającymi wprost z przepisów prawa. Nadzorowi podlega także stopień realizacji określonych prawem celów, które tego typu podmioty powinny realizować. Warto nadmienić, że w przypadku powzięcia informacji o nieprawidłowościach w organizacji i funkcjonowaniu żłobka, klubu dziecięcego lub sprawowanej opieki przez dziennego opiekuna, burmistrz prowadzi czynności nadzorcze także poza planem nadzoru, co wynika wprost z artykułu pięćdziesiątego piątego ustęp drugi ustawy z dnia czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku o opiece nad dziećmi w wieku do lat trzech. Mając powyższe na uwadze, podjęcie uchwały jest uzasadnione. Sporządziła Beata Kulczak, podpisał burmistrz Krobi Sebastian Kojda. Mam pytanie do Państwa, czy załącznik mam również zaprezentować? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Panią Przewodniczącą Elżbietę Dopierała o przedstawienie opinii Komisji Oświaty i Spraw Społecznych.
Szanowni Państwo, projekt uchwały w sprawie przyjęcia planu nadzoru nad żłobkiem, klubem dziecięcym oraz opiekunem dziennym Komisja zaopiniowała pozytywnie, sugerując jednocześnie, aby w załączniku do uchwały w punkcie drugim dopisać zdanie: w przypadku powzięcia informacji o nieprawidłowościach w organizacji i funkcjonowaniu żłobka, klubu dziecięcego lub sprawowanej opieki przez dziennego opiekuna, burmistrz prowadzi czynności nadzorcze także poza planem. Natomiast w punkcie pierwszym proponowany termin przeprowadzenia czynności nadzorczych, czyli po raz pierwszy w okresie dwóch miesięcy od rozpoczęcia działalności przez dziennego opiekuna, proponujemy pozostawić bez, bez zmian, ale w planie nadzoru lub chociaż w ogłoszeniu o konkursie koniecznie umieścić zapis w brzmieniu: w celu weryfikacji spełnienia warunków u kandydata na dziennego opiekuna zostanie przeprowadzony przez kierownika Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej wywiad środowiskowy na zlecenie burmistrza. Zdaniem komisji proponowany projekt zmian w planie nadzoru daje większą gwarancję wypełnienia zadań nałożonych na gminę w zakresie określonym ustawą. Dziękuję.
Dziękuję. <clears throat> Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Proszę, pan Krzysztof Horyna.
Panie Elu, analizowaliście ten punkt pierwszy i jakie argumenty zwyciężyły, żeby go zostawić? Ja na komisjach zgłaszałem. To mój kolega niestety, przepraszam bardzo. Ja zgłaszałem, aby w tym pierwszym okresie ta kontrola była jednak nie po dwóch miesiącach, tylko dużo wcześniej. Jakie argumenty zwyciężyły, że proponujecie pozostawić to?
Przez wprowadzenie tego zapisu, że gmina powinna znać warunki, nim podpisze umowy z tym dziennym opiekunem. I ten właśnie zapis y, w celu weryfikacji jak gdyby no, pozwoli gminie podjąć i właściwą decyzję i, i stwierdzić, że te warunki w momencie startu są zachowane. Dopiero w ciągu potem, w ciągu dwóch miesięcy można skontrolować, bo uważamy, że nawet dyskutowaliśmy nad tym, czy nie w ciągu miesiąca, ale no uznaliśmy, że to jest jak gdyby... Yy...
Panie Krzysztofie, tu jeszcze jest, treść jest taka, po raz pierwszy w okresie dwóch miesięcy. Czyli można po miesiącu, krócej, czyli w okresie dwóch miesięcy. Proszę.
To znaczy moje obawy nie dotyczyły warunków, bo ja rozumiem, że warunki, y, które musi spełnić kandydat, to są, będą spełnione. Mnie chodziło bardziej o inną sytuację, a mianowicie no niekiedy zdarza się, że ja nie mówię, że ta osoba, która tam złożyła wniosek do pana burmistrza akurat będzie, ale moje obawy budzi to, że doniesienia medialne, programy, które pokazują, co potrafią ci opiekunowie e, robić z tymi dziećmi e, i dlatego wniosku, wnioskowałem, żeby na początku ten nadzór był bardzo, powiedziałbym, częsty. Dopiero jak ta osoba rzeczywiście się sprawdzi, to wtedy można ten nadzór no, rozciągnąć w czasie. Nie, do, nie dotyczyło to warunków, mam, nie miałem na myśli warunków lokalowych, bo te zakładam, że muszą być spełnione. No to jest wasza sprawa, każdy ma prawo. Ja jestem jednym z piętnastu.
Ja jeszcze tu uzupełnię, bo tak rozmawialiśmy w tej Komisji Oświaty, że tu jest w okresie dwóch miesięcy, ale jeżeli, jeżeli burmistrz będzie taką konieczność widział, to może skontrolować po pół miesiąca, po, po dwóch tygodniach czy po miesiącu. Także tu jest, nie jest określone, że po dwóch miesiącach, tylko w okresie dwóch miesięcy.
I powtarzać kolejny punkt, żeby powiedzmy co dwa tygodnie.
Tak.
Proszę bardzo, pan burmistrz prosi o głos.
Samo spełnienie warunków do tego, żeby dzieci mogły tam przebywać, nie jest elementem progowym do zawarcia umowy i on nie jest elementem związanym jakby z nadzorem. Samo jakby spełnienie na początku tego, tych, spełnienie jakby warunków lokalowych czy przygotowania miejsca, kwalifikacji osoby, która opiekunem będzie. Także to są warunki progowe do zawarcia umowy. Natomiast nadzór jest elementem związanym już z realizacją umowy i pobytem dzieci w miejscu sprawowania opieki. Także tutaj jakby ten element związany z spełnieniem wymogów, jak to można nazwać, formalnych, no nie jest, jest, nie jest przedmiotem jakby samej tej, tej uchwały.
Czy ktoś z Państwa jeszcze pragnie zabrać głos? Proszę bardzo, pan mecenas.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Państwo, ja oczywiście propozycję komisji tutaj przedstawioną przez Panią Przewodniczącą pozostawiam ocenie radnym, natomiast czuję się w obowiązku podkreślić, że przegłosowanie tutaj propozycji zgłoszonych przez, przez Panią Przewodniczącą w mojej ocenie stanowić będzie naruszenie przepisu prawa, dokładnie tutaj paragrafu sto trzydzieści siedem rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dwudziestego czerwca dwa tysiące drugiego roku w sprawie zasad techniki prawodawczej, który to przepis stanowi, iż w uchwale i zarządzeniu nie powtarza się przepisów ustawy, ratyfikowanych umów międzynarodowych i rozporządzeń. A propozycja, która tutaj padła, i jedna, i druga, jest powieleniem zapisów ustawowych, dokładnie i odpowiednio artykułu pięćdziesiąt pięć ustęp dwa i artykułu trzydzieści dziewięć ustęp trzy. Innymi słowy, pragnę podkreślić, iż ta propozycja, inaczej te zapisy skądinąd słuszne, znalazły już swoje odzwierciedlenie w, w przepisach, w ustawie i nie ma powodu, żeby, żeby powtarzać, powtarzać te zapisy w uchwale. Mało tego, gdybyśmy na coś takiego się zdecydowali, najprawdopodobniej nadzór wojewody wychwyciłby tą okoliczność i w, w powołaniu tutaj i w przywołaniu artykułu, paragrafu sto trzydzieści siedem rozporządzenia wykreśliłby te zapisy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Pani Elżbieta Napierała.
Zdajemy sobie z tego sprawę i wiemy, że nie przenosi się zapisów z ustawy, no, dokumentu wyższej rangi. Niemniej pozwoliłam sobie sprawdzić w dziewięciu województwach podobne projekty i właśnie takie zapisy zostały zamieszczone i nie były uchylone, czyli jak gdyby kierując się tą troską, że konkretny ten zapis jednak no, mm, niejako wymusza na y, organie wykonawczym przeprowadzenie tej kontroli właśnie w takim czasie, a nie innym, czy też ta kontrola doraźna, żeby była w przypadku powzięcia jakichś tych uzasadnionych decyzji, że dzieje się źle, żeby właśnie było to tutaj umieszczone, bo sugerowałam się jak gdyby tym, że tamte nie zostały uchylone. Dziękuję.
Jeśli, jeśli można, no ten argument z całym szacunkiem mnie nie przekonuje, tym bardziej, że tu też pragnę zwrócić uwagę, od roku dwa tysiące dwunastego publikacja w dzienniku urzędowym następuje, ma jakby, to jest czynność techniczna i to, że dzisiaj znajdziemy w publikatorze akt prawa miejscowego, wcale nie oznacza, w kształcie tutaj na przykład, o którym mówi Pani Przewodnicząca, wcale nie oznacza, że wojewoda takiego zapisu nie uchylił. To rozstrzygnięcie, takie rozstrzygnięcie być może tutaj w tych przypadkach również miało miejsce. Musielibyśmy, musielibyśmy dotrzeć jak gdyby do, do, do tego rozstrzygnięcia w, w tym samym dzienniku urzędowym, bo tam też są one publikowane. Pragnę zwrócić uwagę na taką rzecz. Przed rokiem dwa tysiące dwunastym wojewoda nie, nie, znaczy publikował akty, akty prawa miejscowego po weryfikacji. Jeżeli, jeżeli stwierdzał nieważność w części, w całości czy w części co, te, te, takiej uchwały, to to jak gdyby znajdowało swoje odzwierciedlenie w, w dzienniku urzędowym, czyli widzieliśmy to czytając, czytając uchwałę, która była w naszym zainteresowaniu. Dzisiaj niekoniecznie, dzisiaj jak gdyby mechanizm jest inny, jest, jest publikacja, to jest czynność techniczna, e, następnie e, wojewoda ma tutaj trzydzieści, trzydzieści dni, pomimo tego, że opublikowano jakiś akt prawa miejscowego, e, wcale nie można wykluczyć sytuacji, że on e, następnie podlegał w terminie przewidzianym trzydziestu dni, czasami Czasami to ma miejsce również po upływie tych trzydziestu dni w innym nieco trybie, że on podlegał weryfikacji i że został jak gdyby tutaj w jakiejś części zakwestionowany. Także być może jesteśmy w stanie odnaleźć tutaj uchwały innych gmin, które na takie zapisy się decydowały, ale nie wykluczam, że, że tutaj one jednak się w obrocie prawnym nie ostały.
Dziękuję. W kolejności zgłoszeń pan burmistrz, proszę.
Proszę Państwa, jeżeli coś jest zapisane w ustawie i rozporządzeniu, ono obowiązują bezpośrednio i wprost, także to jest w sposób, jeżeli są nałożone tam obowiązki na, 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 do zrealizowania, to już nie ma żadnej konieczności, żeby to powtarzać czy powielać. Są pewnie te, to, to rozwiązanie, które jest przyjęte w cytowanym rozporządzeniu. Ten obowiązek już po prostu jest nałożony. Natomiast jeżeli chodzi o stanowienie w Polsce prawa i stosowanie tego prawa w różnych aspektach, to rzeczywiście um, jednak trzeba zdawać sobie sprawę, że zdarzają się i przepisy, które stanowią antytezę racjonalnego ustawodawcy. Również w, w procesie stosowania prawa mogą znajdować się czy być podejmowane różnego rodzaju błędy przez różne instytucje i to, to się niestety zdarza. Natomiast w momencie, kiedy jesteśmy o czymś przekonani, hmm, powinniśmy działać w takim kierunku, żeby ten element praworządności zachowywać. I odpowiadamy tak naprawdę ostatecznie jako organ, jakim jest Rada Miejska, za stanowienie prawa tutaj, na, na terenie naszej gminy. I myślę, że no, dla jakby czystości reguł i, i zasad prawnych i systemu praworządności wydaje mi się, że no, powinniśmy się tego mechanizmu związanego z niepowtarzaniem zapisów ustawowych czy wynikających z rozporządzeń w naszych dokumentach jednak trzymać.
Ale czy jesteśmy do końca w tym konsekwentni?
Rzeczą ludzką jest błądzić.
No dobra, pan mecenas mówi, czy nie ma w tym dokumencie żadnego zapisu, który jest powielony z rozporządzenia? Jeśli to jest uchybienie?
O którym zapisie?
Nie ma? Jest pan przekonany, tak?
W którym zapisie?
W tym, w tym naszym planie nadzoru nie ma żadnego zapisu, który wynika wprost z tego rozporządzenia, tak?
Według mojej wiedzy nie.
Dziękuję bardzo. Proszę pani Elżbieta Dopierala.
Komisja kierowała się tylko i wyłącznie troską. Jeżeli fachowiec wypowiada się, że nie musi być, to nie musi być. My wcześniej powiedziałam, komisja podjęła decyzję pozytywną.
Nie. Pomysł, że nie może.
Jeżeli Państwo uważacie, że nie musi to być ujęte, to wcale nie musi być, tylko żeby było przestrzegane. O to chodzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jaka jest konkluzja wobec tego? Przyjmujemy to, ten pierwotny zapis, który jest przygotowany, tak? Przepraszam, bo chciał, pan burmistrz jeszcze chciał tak zdanie dopowiedzieć, czy już nie?
Dobrze, skoro pan przewodniczący mnie jeszcze zobowiązuje, to, to powiem.
Nie, nie, nie zobowiązuję.
W mojej ocenie oczywiście i to trzeba, to, to trzeba brać pod uwagę, tak?
Pan zrobiło się przyjemnie przez to właśnie.
Państwo kierując się analizami różnego rodzaju sytuacji, stanów faktycznie prawnych, jako radni w komisjach czy podczas dyskusji, to jakby ta kwestia troski nad realizacją danego przedsięwzięcia, czy, czy troski o problemy społeczne jest jak najbardziej racjonalna, natomiast oczywiście nie jest wymagana kwestia analizy pod względem formalno-prawnym. To oczywiście od tego są zobowiązane służby działające w urzędzie i ta pomoc prawna w tym momencie służy zarówno organowi wykonawczemu gminy, jakim jest burmistrz, jak również Radzie Miejskiej w Krobi. Także myślę, że jak najbardziej nie, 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 nie trzeba uprzednio analizować przepisy, żeby myśleć o tym, co by były, jakie rozwiązanie byłoby najlepsze. Także tutaj oczywiście tak jest.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś zgłoszenia dyskusji? Nie ma. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały numer trzysta czterdzieści cztery w sprawie przyjęcia planu nadzoru nad żłobkiem, klubem dziecięcym oraz dziennym opiekunem. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jeden głos wstrzymujący. Przy jednym głosie wstrzymującym uchwała została przyjęta. I może jeszcze jedną przed przerwą yy, uchwałę, uchwałę przyjmiemy. Jest to uchwała w sprawie, projekt uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłaty za pobyt dziecka u dziennego opiekuna oraz ustalenia maksymalnej wysokości opłaty za wyżywienie dziecka u dziennego opiekuna. O przedstawienie projektu uchwały proszę panią naczelnik Wydziału Spraw Społecznych.
Szanowni Państwo, uchwała Rady Miejskiej w Krobi z dnia trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku w sprawie ustalenia wysokości opłaty za pobyt dziecka u dziennego opiekuna oraz ustalenia maksymalnej wysokości opłaty za wyżywienie dziecka u dziennego opiekuna. Na podstawie artykułu pięćdziesiąt osiem ustęp jeden ustawy z dnia czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku o opiece nad dziećmi w wieku do lat trzech oraz artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się opłatę za pobyt dziecka u dziennego opiekuna ponoszoną przez rodziców, opiekunów prawnych w wysokości dwóch złotych za każdą godzinę faktycznie sprawowanej opieki nad dzieckiem. Paragraf drugi. Ustala się maksymalną wysokość opłaty za wyżywienie dziecka u dziennego opiekuna ponoszoną przez rodziców, opiekunów prawnych na poziomie pięciu złotych pięćdziesięciu groszy za każdy dzień faktycznie sprawowanej opieki nad dzieckiem. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. Uzasadnienie do niniejszej uchwały zgodnie z artykułem czterdzieści cztery ustawy z dnia czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku o opiece nad dziećmi w wieku do lat trzech. Rodzice są zobowiązani do ponoszenia opłat za pobyt oraz wyżywienie dzieci u dziennego opiekuna. Natomiast artykuł pięćdziesiąt osiem ustęp jeden przywołanej ustawy stanowi, że wysokość opłaty za pobyt dziecka u dziennego opiekuna oraz maksymalną wysokość opłaty za wyżywienie dziecka u dziennego opiekuna ustala Rada Gminy w drodze uchwały. Opłaty te wnoszone są na rzecz gminy przez rodziców, opiekunów prawnych dziecka. W świetle artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym do wyłącznej właściwości Rady Gminy należy stanowienie w sprawach zastrzeżonych innymi ustawami do kompetencji Rady Gminy. Mając powyższe na uwadze, podjęcie uchwały jest zasadne. Sporządziła Beata Kulczak, podpisał burmistrz Sebastian Czubak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Panią Elżbietę Dopierała, przewodniczącą Komisji Oświaty i Spraw Społecznych, o przedstawienie opinii.
Szanowni Państwo, projekt y, uchwały komisja opiniuje pozytywnie, z uwagą, aby rodzice czy też opiekunowie prawni dziecka mieli udostępnioną informację, iż w uzasadnionym przypadku mogą skorzystać z dotacji celowej na dofinansowanie ponoszonych opłat, gdyż w uchwale nie określamy żadnych warunków uprawniających na przykład do częściowego zwolnienia z opłat, a artykuł pięćdziesiąty dziewiąty ustęp drugi ustawy dopuszcza taką możliwość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Pani Elu, jeszcze, jeszcze raz, czy, czy coś mamy tu dopisać? Czy, czy to już kwestia...
Nie, nie dopisać. Rozmawialiśmy z panią kierownik i chyba z panem burmistrzem, że nie określamy w uchwale, bo byśmy no, musieli jakiś katalog tych wymienić i nie chcąc nikogo jak gdyby ani pominąć, albo tam zdyskredytować, Doszliśmy do wniosku tak, że poinformowanie o takim fakcie, że rodzice mogą korzystać z zasiłku celowego, występując z wnioskiem do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy, jak gdyby załatwia tę sprawę.
Chodziło o informowanie potencjalnych.
Tylko żeby rodzice po prostu o tym wiedzieli. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Proszę, nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Celem przyjęcia uchwały numer trzysta czterdzieści pięć w sprawie ustalenia wysokości opłaty za pobyt dziecka u dziennego opiekuna oraz ustalenia maksymalnej wysokości opłaty za wyżywienie dziecka u dziennego opiekuna. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Ogłaszam piętnastominutową przerwę.